Mam tutaj pięćset złotych i gdzieś je tutaj w ogródku schowam, w krzakach na przykład, a zadaniem Damiana będzie to, żeby je znaleźć.
Wow, szukaj, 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 szukaj.
To sobie tutaj stój, a ja gdzieś za domem schowam w kilku miejscach po prostu te pięćset złotych. Dobra, słuchajcie, wiem ogólnie, gdzie możemy schować jedną setkę, albo nie, dwie setki. Tu, do tej rynny włożymy. O, będziesz teraz myślał.
Wow! O!
Te pieniądze to będą na rehabilitację. Słuchajcie, jeszcze przed odcinkiem chcę bardzo serdecznie wam podziękować za dwa tysiące pięćset subskrypcji, bo to jest jedna czwarta do dziesięciu tysięcy, czyli do mojego największego marzenia, jakie chciałbym spełnić na YouTubie, za co naprawdę wam bardzo serdecznie dziękuję oraz dziękuję Berni Design za dzisiejszą miniaturkę, który, którą dla mnie wykonał. Dziękuję ci bardzo serdecznie, Berni. Linka do, do niego znajdziecie w opisie, jeżeli chcecie też od niego coś tam zyskać. I co? Już bez zbędnego przedłużenia zapraszam was do oglądania. Cześć, siemanko, ja jestem Vaster, witam was na dzisiejszym filmie na moim kanale i dzisiaj wraz z Damianem Czadem.
Siema mordy.
Mam tutaj pięćset złotych i gdzieś je tutaj w ogródku schowam, w krzakach na przykład, a zadaniem Damiana będzie to, żeby je znaleźć.
Wow, szukaj, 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 szukaj.
<laughs> Tak jest. I słuchajcie, Damian ma możliwość brania ode mnie podpowiedzi, ale wtedy z tych pięciuset złotych jedna podpowiedź to sto złotych mniej, czyli na przykład raz spyta, to z tych pięciuset złotych otrzymuje czterysta.
Dostaję czterysta.
Czy Damian wszystko zrozumiałeś?
No to są proste zasady, mordo, normalnie. Czekam, słuchaj, aż to wszystko pochowasz i wiesz.
Spoko. Słuchajcie, tutaj macie czerwony przycisk subskrybuj, jeżeli chcecie być na bieżąco z kolejnymi filmami, to zachęcam kliknąć ten czerwony przycisk subskrybuj, a tutaj macie pięciu ostatnich subskrybentów mojego kanału.
Subskrybuj, mordo, normalnie.
No i co, już chyba bez zbędnego przedłużania możemy zaczynać.
A mordo, ty zapomniałeś powiedzieć. Lajki zostawcie normalnie.
No kurde, lajkacze! Najważniejsza rzecz, jaka może być. Lajkacz w górę, taki niebieski, to jest złoteńko. <laughs> Dobra, no i bez zbędnego przedłużania ja lecę gdzieś kitrać te pięćset złotych, ty może chodź za mną. Dobra, słuchajcie, jestem tutaj przed wejściem, właśnie zaprowadziłem Damiana, ty tutaj sobie tutaj stój, a ja gdzieś za domem schowam w kilku miejscach po prostu te pięćset złotych. W jednym miejscu mogą być, może być setka, w niektórych dwusetka, żebyś, wiesz, szybciej znalazł.
Wow, <laughs> haha, nice.
Ło, taki bonusik. Możesz sobie tam wejść na Messengera, Instagrama, Facebooka, YouTube, coś poglądać, a ja lecę chować.
No słuchaj, ja stary czekam normalnie, za pasem.
Dobra, to ja szybko lecę i zaraz do ciebie wracam, jak, jak schowam. Dobra, słuchajcie, wiem ogólnie, gdzie możemy schować jedną setkę, albo nie, dwie setki. Dwie setki włożymy, to będzie taki bonusik. Słuchajcie, tutaj jest taka dziurka w stoliku. Weźmiemy dwie sety i włożymy je tutaj. Dobra, słuchajcie, czyli wkładam tutaj dwie sety. O kurde, trochę wychodzą. A dobra, może nie zauważy. Bierzemy trzy i lecimy dalej. Dobra, słuchajcie, widzę kolejne miejsce, gdzie możemy schować tutaj pieniądze. Jest tutaj taki mały ogródek i tutaj wyrzucimy setkę. Niech będzie setka. Tutaj pod krzakiem. Cyk. Już wam pokazuję. Słuchajcie, na pierwszy rzut oka nie widać, ale jak się odsunie, to jest tutaj setka. Także tutaj sobie to schowamy i lecimy chować jeszcze te dwie sety gdzieś. Dobra, słuchajcie, w sumie nie mam gdzie tutaj iść. Także tu jeszcze jedną postawimy, o cyk. Tutaj, od razu już tutaj obok ogródka, te trzy miejsca. I ostatnią wiem gdzie damy, tutaj.
Albo nie, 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 tutaj, do tej rynny włożymy. O, będziesz teraz myślał. O, dobra. Widoczne, żeby nie było. Dobra, idziemy do Damiana. Dobra, słuchajcie, schowałem. Idę sobie do Damiana. Ej, Damian, wszystko okej? Okay? <laughs> Co za tym? A chciałem ci telefon było.
Easy, easy. <laughs>
Ja. Dobra, Damian, schowałem ci, w jednym miejscu są dwusetki, a w trzech miejscach są po setce. Czy jesteś gotowy?
Jestem gotowa. A ile mam czasu na to?
Właśnie. Dobrze tutaj.
siedem minut?
Jak myślicie, ile możemy dać minut?
Dobra, jest pięć setek, to słuchajcie, może pięć minut. To będzie tak, wiecie, na setkę minuta.
pięć minut? Dobra, to ja odpalam stoper i za chwilkę się widzimy.
No daj, daj.
Poczekaj.
A.
Dobra, ja mam gotowy stoper. Jesteś gotowy, Damian?
Jestem gotowy.
Czekaj.
Już?
Trzy, dwa, jeden, start! Ten jak poszybował. Poczekaj!
Słuchaj, ja, ja coś tak czuję.
Dobra, ale weź tu nie rozwalaj, bo wiesz.
On, one są na wierzchu w ogóle, stary, czy nie?
No niektóre na wierzchu, niektóre są schowane, ci powiem, stary.
Kurde, już myślałem, że to jest setka wystaje gdzieś.
Nie, nie, nie ma. Masz piętnaście sekund, już minęło.
Haha, <laughs> dobra, czekaj, czekaj, czekaj.
Nie znajdziesz, mordo. Uwierz.
Znajdę, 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 znajdę.
Uwierz, nie znajdziesz.
Ale tu gdzieś głęboko tak chowałeś,
Tutaj nie ma w ogóle. Tu tak ci przypomnę. To jest moja, więc nie musisz.
a podpowiedzi?
Ale pamiętaj, że ty możesz pytać, nie?
Jedna podpowiedź.
Ale to jest moja. Nie, to jest moja. To się nie liczy.
Jak?
No, ty możesz pytać, ja ci tylko tak podpowiedziałem. Pamiętaj, że ty jeszcze masz podpowiedzi.
No to ja mówię, jedna podpowiedź to, stary.
Chcesz?
No, no.
No to mega gorąco.
<laughs>
Dobra, masz dwie setki. No to leć dalej, mordo.
Ja coś tak czuję, że ty jesteś taki chytry, żeś mi tutaj gdzieś blisko położyłeś to, żeby mnie zmylić.
<laughs>
Czekajcie. Nie no, ja nic nie słyszałem, żeby on podnosił generalnie. <laughs> Kurde.
To nie jest takie łatwe, jak myślisz.
On gdzieś na widoku, co to?
Słuchaj, masz już minutę i dziesięć sekund minęła ci.
A podpowiedź mi jakąś dałeś, czy nie?
No jedną ci dałem.
A jaką?
No, że jest blisko ciebie.
A, X D.
Ale masz już dwie sety. W sumie setkę, nie?
A jedną...
Bo jedną...
No, ono gdzieś na widoku muszą być, nie?
Tak, są niektóre na widoki, na widoku.
Niektóre, ale to ogólnie muszą być na widoku. Tutaj gdzieś jest.
Dwie są na widoku. No trzy w sumie i tylko trzeba lekko popchać sobie.
Tutaj by miał by była.
Planowałem, ale nie, nie, nie.
Kurde.
Powiem ci, że krążysz wokół tych trzech, nie? Cały czas.
Co ty gadasz? Kumałem, myślałem, że tutaj. O kurde!
Nie, nie, nie. <laughs> Nie, tam nie ma.
Ja byłem pewny, że podniosłeś po prostu.
Ale wziąłeś tam. Ile masz już?
Trzy.
Trzy, dobra. <laughs>
Kurde, ja coś tak czuję, że tutaj coś ciepło jest pewnie.
Masz już dwie minuty dziesięć sekund ci minęły, jeszcze.
Nie wiem, ty?
No jeszcze masz dwie minuty i czterdzieści sekund w sumie.
Ja dam radę, ja dam radę, zobaczysz. W ogóle możecie zasubować mój kanał, to się tutaj podpromuję.
Tak, wpadajcie do Damiana na kanał.
<laughs> O! Ej, wiecie jak by było, jakby było na tych siedzeniach, nie? Tak szczerze.
<laughs>
Generalnie u mnie też tak będzie odcinek, także zobaczycie, że się ci. To ile już podpowiedzi powiedziałem, powiedziałeś mi? Co?
Ale to, to były moje, ja, nie, ja czekam na twoje podpowiedzi, jak powiesz podpowiedź to...
A, czyli że ja mam tutaj dalej trzy setki, tak? Czy... Tak?
Nie no, masz dwie, bo jedną ten, sam chciałeś.
Dobra, to poproszę o podpowiedź. O.
Coś w czarnym, obok ciebie.
Czyżby?
No.
O, no jakie to są na widoku?
<laughs> Dobra.
Ty oszukujesz, ty!
Nie było stary na widoku, tutaj tej dziurce. Zobaczysz na filmie.
Ta. Ocenię bez, bez tego znajdę.
Trzy, trzy minuty ci minęły i trzydzieści, trzynaście sekund.
Tylko daj mi, tylko powiedz mi tak, e, ciepło czy zimno teraz, jak jestem tutaj?
No. A to kolejna będzie podpowiedź, stary.
Czy tak... Nie, to takie daj mi to pięćdziesiąt złotych dostanę, bo takie ciepło, zimno, a nie, że jakieś podpowiedź, że czarny.
pięćdziesiąt? No dobra, to mam ci cały czas mówić, tak?
No. No i to będzie pięćdziesiąt złotych.
Dobra, no to ciepło.
Ciepło?
Cieplej.
Gorąco?
Jeszcze ciepło. Zimno, zimno.
Tutaj jest, nie?
Gorąco? Oj, strasznie gorąco. Strasznie gorąco.
A.
Jest.
Widzicie?
<laughs> No i git.
Normalnie. Także...
Czyli uwinąłeś się w trzy minuty i czterdzieści sekund.
Patrzcie teraz! Wow! O!
Co za... <laughs>
A, oglądam się
Te pieniądze to będą na rehabilitację. Ej, telefon ci wyleciał ogólnie.
Gdzie?
<laughs> Słuchajcie, Damian wykorzystał dwie podpowiedzi, jedną tam przy tym, a drugą przy rynnie, a jedną tam przy stoliku. Plus jeszcze ciepło i zimno za pięćdziesiąt.
A, no tak, i pięćdziesiąt. No to dwieście pięćdziesiąt zarobiłem.
Czyli z pięciuset złotych zarobiłeś dwieście pięćdziesiąt. Czyli...
Dobra, czekaj mistrzu, zaraz ci, masz dwie.
Masz dwie, dzięki.
A trzysta dam i pięćdziesiąt ci wiszę.
Dobra, pięćdziesiąt będziesz mi po prostu wisieć. Także kończąc ten film, dziękuję wam bardzo serdecznie za obejrzenie tego odcinka do końca. Strzelcie łapeczkę, subika, będzie mi naprawdę bardzo miło. Trzymajcie się do następnych filmów i siema!
Siema!
Wow!